Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Fragment Koncert Jankiela. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jak cała janczarska kapela. Ozwała się z dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polonez trzeciego maja, skoczne dźwięki. Radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy też im nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu trzeciego maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, a wtem puścił fałszywy akord jak syk węża. Jak zgrzyt żelaza po szkle, przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał z przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strwożeni słuchacze zwątpili, czy instrument niestrojny, czy muzyk się myli? Nie zmylił się mistrz taki, on myślnie trąca, wciąż tę zdradziecką strunę melodyją zmąca, coraz głośniej targając akord rozdąsany, przeciwko zgodzie tonów skonfederowany, aż klucznik pojął mistrza, zakrył ręką lica i krzyknął: znam, znam ten głos, to jest Targowica. I wnet pękła ze świstem struna złu wróżąca. Muzyk bierze do prymów, urywa takt, zmąca. Porzuca prymy, bierze z drążkami do basów. Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów. Takt marszu, wojna, atak, szturm. Słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczek Drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały z pieśni i z powieści, radę, że mistrz na koniec strumia, strunami wszystkiemi zagrzmiał i głosy zdusił, jakby wbił do ziemi.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, fragment koncertu Jankiela. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia, znowu muzyka inna. Znów zrazu brzęczenia lekkie i ciche. Kilka cienkich strunek jęczy, jak kilka much, gdy z siatki wyrwą się pajęczej. Lecz strun coraz przybywa, już rozpierzchłe tony łączą się i akordów wiążą legiony. Już w takt postępują zgodzonymi dźwięki, tworząc nutę żałosną tej sławnej piosenki. O żołnierzu tułaczu, który borem, lasem idzie, z biedy i z głodu przymierając czasem, na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłę dla niego. Piosenka stara, wojsku polskiemu tak miła. Poznali ją żołnierze, wiara się skupiła. Wkoło mistrza słuchają, wspominają sobie ówczas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraju świat.
Przywodzą na myśl długie swej wędrówki lata. Po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, pośród obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając, smutnie pochylili głowy. Ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi, natęża takty, zmienia, coś innego głosi. I znowu spojrzał z góry, okiem struny zmierzył, złączył ręce oburącz, dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne. I trąb i z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła! Marsz Dąbrowski do Polski! I wszyscy klasnęli, i wszyscy Marsz Dąbrowski! Chorem odkrzyknęli.
Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Epilog. Jedyne szczęście, kto w szarej godzinie z kilku przyjaciół usiadł przy kominie. Drzwi od Europy zamykał hałasów. Wyrywał się z myślą ku szczęśliwszym czasom i dumał. Myślił o swojej krainie. O Matko Polsko, Ty tak świeżo w grobie złożona. Nie masz sił mówić o Tobie. Dziś dla nas, w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości, jedyna już tylko jest kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraj lat dziecinnych. On zawsze zostanie święty i czysty, jak pierwsze kochanie. Ten kraj szczęśliwy, ubogi i ciasny. Jak świat jest Boży, tak on był nasz, własny. Jakże tam wszystko do nas należało, jak po nim wszystko, co nas otaczało. Od lipy, którą koroną wspaniałą całej wsi dzieciom użyczyła cienia, aż do każdego strumienia, kamienia, jak każdy kątek ziemi był znajomy, aż po granice, po sąsiadów domy.